Odbywa się bardzo wiele. Tak staraliśmy się Państwu na bieżąco przekazywać te takie informacje odnośnie tych wydarzeń, ale jeszcze chciałabym przypomnieć i zaprosić włocławian na wszystkie te wydarzenia. Ja pokrótce tak dosłownie chciałabym, orkiestry już 10 stycznia. Tam w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbędzie się biesiada artystyczna Twórcy i bibliotekarze dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zapraszamy tam wszystkich mieszkańców Włocławka na godzinę 17. Tam już będzie można wrzucać pierwsze pieniążki do puszek, także gorąco zapraszam. 11 stycznia odbędzie się czwarty rajd Prosto z Serca, którego organizatorem jest PTTK. Następnie noworoczny rajd rowerowy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest też impreza taka tradycyjna, która po raz czwarty już wyruszy. Koncert w Centrum Kultury Browar B odbędzie się, Podaj Serce odbędzie się także 11 stycznia o godzinie 16. I później cały szereg imprez, które odbędą się 12 stycznia, czyli w dniu finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tradycyjnie pierwszy oddech pod wodą, zapraszamy do nurkowania, impreza organizowana przez Włocławski Klub Nurkowy. Strzelnica paintballowa przy Hali Mistrzów, która będzie tam, zapraszamy do wspólnej zabawy. Będzie można pojeździć pod Halą Mistrzów od godziny 10 w alkogoglach, jeżeli ktoś chce wypróbować swoich sił, zapraszamy. Pokazy pomocy przedmedycznej organizowane przez WOPR. Ta impreza odbędzie się we wzorcowni, te pokazy. Zapraszamy także dzieci i rodziców na spektakl Czerwony Kapturek i Franciszek, spektakl, który przygotowany jest przez Teatr Skenę, a impreza odbędzie się w sali widowiskowej WSHE. Koncert orkiestry, Seniorzy dla orkiestry to też impreza tradycyjna, seniorzy również grają z orkiestrą, a tym bardziej, że zbieramy także na sprzęt dla seniorów, także i seniorzy zaprezentują się włocławianom. Mam nadzieję, że tutaj też włocławianie chętnie wezmą udział w tej imprezie. Pokazy tańca przygotowane przez Szkołę Tańca Góreccy. Światełko z Przerębla to też impreza, na którą zapraszają morsy kujawskie Włocławek. Koncert świąteczno-noworoczny w wykonaniu chóru Lutnia w Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej. Licytację kartek cynamonowych Art Cafe Cynamon i oczywiście ta impreza główna, która odbędzie się pod Halą Mistrzów. Impreza rozpocznie się o godzinie 16 i tak jak już pani prezydent wspomniała, tradycyjnie o 20 światełko do nieba rozbłyśnie nad Włocławkiem, połączymy się z całą Polską, bo w każdym praktycznie miejscu Polski w tym dniu o tej godzinie odbywa się właśnie światełko do nieba. Gwiazdą tegorocznego finału naszego jest Sebastian Riedel i zespół Kri, zespół, którego przypuszczam, no nie muszę Państwu prezentować, bo wiadomo, To jest zespół dosyć znany w Polsce, utytułowany już nagrodami, także mam nadzieję, że włocławianie tutaj także dopiszą. Chciałabym powiedzieć jeszcze, bo to jest bardzo ważne są jeszcze informacje odnośnie wolontariatu. Wolontariusze w tym roku będą kwestować właśnie do takich oto puszeczek. To jest ta oficjalna puszka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na tej puszce umiejscowione są trzy takie pomarańczowe banderolki. Puszeczki z racji tego, że pogoda jest jaka jest, pokryliśmy również taką folią. To jest takie zabezpieczenie, żeby po prostu nie przemiękała puszeczka, żeby była bezpieczna, żeby nie było takiej sytuacji, że coś się tam rozkleiło, czy cokolwiek się z tą puszeczką działo. Wolontariusze oczywiście wyposażeni zostają w takie identyfikatory. To jest też taka dosyć ważna informacja dla mieszkańców Włocławka, myślę, że właśnie dla osób, które są wyposażone w takie identyfikatory, to jest przód tego identyfikatora, tutaj mamy drugą stronę. Tylko do osób, które posiadają taki identyfikator i taką puszeczkę, można wrzucać pieniążki, dlatego że bez tego po prostu kwestować na ulicach nie wolno. Wolontariusze oczywiście oprócz tego, że będą wyposażeni w takie rzeczy i to są te podstawowe rzeczy, otrzymają także takie gadżety, takie worki. Te worki, mam nadzieję, im się przydadzą do tego, żeby w razie, gdyby puszka już była ciężka, żeby mogli sobie takie woreczki <laughs> na plecy nałożyć z puszeczką. Te woreczki są także tutaj dla Państwa dostępne, takie pamiątkowe, także bardzo proszę. Wolontariusze otrzymają także takie informacje, taki przewodnik, jak się poruszać w zasadzie w dniu finału. Tu są wszystkie informacje dla nich także odnośnie przyjazdów autobusami MPK, miejsc, w których mogą się napić ciepłej herbaty, numerów telefonów do tych najważniejszych, także do sztabu, do taksi WOŚP, takie taksóweczki WOŚP będą jeździły po naszym mieście. I w razie gdyby się cokolwiek działo, wolontariusze będą wiedzieli, że mogą zawsze zadzwonić pod taki numer tutaj do nas do sztabu i wszelką pomoc otrzymać. A żeby mogli zadzwonić, otrzymają <laughs> także startery Playa, ufundowane także przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także mam nadzieję, że tutaj nie będzie jakichś tam problemów, także mam nadzieję, że i wolontariusze będą mieli z nami kontakt i my.